Cześć, witajcie w kolejnym shorcie. Ostatnio zadałem Wam pytanie, do czego służy ten frez. Frez, który zamówiłem na e, właśnie zamówienie był robiony, kosztował prawie dwa tysiące złotych. No i zadałem pytanie, do czego ten frez jest. Odpowiedzi były różne, e, również humorystyczne, za co oczywiście Wam dziękuję. Fajnie, że odpowiadaliście na, na to pytanie. I ja odpowiadam, ten frez jest do płycin. Co to są płyciny? Jeśli ktoś nie wie, płyciny oczywiście drzwiowe, bo to właśnie do tego ten frez będzie mi służył. Oczywiście można również i do frontów drzwiowych, takich ramiakowych użyć, ale jeśli już mówimy o tych płycinach drzwiowych, jeśli mamy drzwi ramiakowe, to to wypełnienie to to jest właśnie płycina. Ten, kto nie wiedział, to już wie, zawsze troszeczkę nowej wiedzy, może się przyda, może nie. Natomiast jeśli chodzi o inne frezy, mam ich też kilka innych. Jeśli chcecie, to również taki short może się pojawić. Pokażę Wam, co innego mam. Coś o tych frezach mogę więcej opowiedzieć. Natomiast teraz dziękuję za obejrzenie, życzę udanego weekendu, chociaż pewnie jutro też coś wleci ciekawego. Łapka w górę mile widziana, subskrypcja mojego kanału też, tym bardziej, że filmów jest tam sporo. Jeśli trafiłeś to oczywiście pierwszy raz i jeszcze tego nie zrobiłeś, zrób to koniecznie. Dzięki za obejrzenie, sęki wióry dziury, do zobaczenia, cześć!